Miłosz i Konwicki mieli takie rozumienie Wilna jako ojczyzny, realistycznie pojętej ojczyzny. Właściwie w tej literaturze młodych autorów Wilno nie pojawia się tak wyraźnie. Ja myślę, że pojawia się w sensie takim kolektywistycznym, to znaczy Wilno, Lwów, Wrocław, Gdańsk to są takie przede wszystkim wielokulturowe miejsca, w których na przykład funkcjonuje taka zbiorowa pamięć. Po prostu nie zdarzyło się chyba tak, żeby jakaś migracja była ostatnio wyraźna i zresztą Wilno zaczęło być chyba takim miejscem turystycznym. Po prostu teraz bardzo dużo młodych ludzi do Wilna przyjeżdża. Sam przyjechałem, prawda, jako młody człowiek, więc to jakoś tak w tej chwili jest. Wilno jest w pewien sposób zarezerwowane dla takiej tradycji niepodległościowej polskiej, dla nostalgii kresowych, dla koncepcji takiej pamięci o Polsce, która wiąże się z Rzeczpospolitą Obojga Narodów, z wielkim, prawda, księstwem litewskim. I w tym sensie Wilno jest też takim śladem polskiej literatury dwudziestolecia, niepodległościowym, prawda? To jest takie ważne.